Stanowisko organizacji niepodległościowych. W przededniu kolejnej rocznicy grudnia roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego i grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku my niżej podpisani, przedstawiciele, przedstawiciele organizacji niepodległościowych, stanowczo żądamy od władz niepodległej i suwerennej dzisiaj Polski podjęcia zdecydowanych i konkretnych działań mających na celu określenie się wobec zbrodni dokonanych na narodzie w interesie obcego państwa. Mamy na myśli działalność członków tak zwanej Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego z Wojciechem Jaruzelskim na czele, a także członków sądów wojskowych orzekających wyroki śmierci w stanie wojennym. Tym, którzy świadomie podejmowali zbrodnicze decyzje przeciwko niepodległościowym dążeniom Polaków, mamy także na uwadze tych, którzy nosząc mundur Wojska Polskiego zdecydowali o zbrojnej pacyfikacji dąż-, dążeń wolnościowych naszych sąsiadów, Czechów i Słowaków w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Dlatego żądamy od władz Polski degradacji oficerów wymienionych formacji wojskowych. Najwyższy czas, byśmy porzucili haniebną praktykę honorowania zbrodniarzy generałami, utrzymywania stanu braku ostatecznych decyzji, roz-, rozliczeń za okres krwawych zbrodni komunizmu stawia w dwuznacznej sytuacji obecne władze Rzeczpospolitej. Ponadto tym samym akceptują one stan zbrodni przeciwko narodowi i stan przyzwolenia na wywyższenia katów ponad ich ofiary. Pismo podpisali Leon Stobiecki, W Z Z, Zdzisław Złotkowski, członek prezydium N S Z Z Solidarność z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, Stanisław Fudakowski, członek zarządu regionu z roku osiemdziesiątego oraz Bogdan Gołąb, członek prezydium z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Pismo otrzymują prezydent R P, Sejm i Senat R P, Parlament Czech i Słowacji, organizacje niepodległościowe w kraju i za granicą. Dziękuję.
Czyli najważniejsze, znaczy większość najważniejszych y, organizacji y, kombatanckich i niepodległościowych y, Pomorza, tak? Podpisało się pod tym, możemy tak powiedzieć.
Tak, tu jest, można tak powiedzieć, bo ponieważ tu są ich podpisy i pieczątki.
Y, no bo jest, no tak, no żeby nie było, że ktoś tu się potrzebuje.
Także tak, uwiarygadnione. Tak, tak,
Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, no bardzo ważna sprawa, no wszystkie są ważne oczywiście, ale tutaj no wymieńmy też Stowarzyszenie Rodzin Ofiar Grudzień siedemdziesiąt.
tak, tak. Prezes Zarządu Głównego Kombatantów.
I, tak. Na razie jeszcze odpowiedzi nie ma żadnej na to pismo, nikt się nie ustosunkował z adresatów.
Co jest zastanawiające, że do tej pory ani prasa, ani telewizja, do których te pisma zostały wysłane, nie odezwały się, milczą. Więc to jest, to jest naprawdę sprawa, która bardzo leży nam na sercu, żeby w końcu wyjaśnić, kim byli ci generałowie i dlaczego nadal są w Polsce grupą uprzywilejowaną.
Mhm. Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.